Odpoczywanie, niby taka oczywistość, niby nasza naturalna potrzeba, a jednak ja bardzo często słyszę od dziewczyn, że trudno jest im odpocząć. Niektóre z nich nawet już nie wiedzą, co to znaczy odpoczywać. Ja nazywam się Beata Mąkolska, wspieram w rozwoju osobistym i duchowym najczęściej osoby wysoko wrażliwe, empatyczne, introwertyczne. Jestem też autorką książek i kart rozwojowych. Więcej informacji o mnie, o sesjach, warsztatach, książkach czy kartach znajdziesz na mojej stronie beatamakolska.pl. Czy umiesz odpoczywać? Wydawałoby się to takie naturalne i normalne. Odpoczynek, nic nie robienie, relaksacja, a tak dużo kobiet ma z tym ogromny, ogromny problem. Najczęściej to jest tak, słuchajcie, że to się dzieje w <laughs> sposób niezauważony, czyli być może do tej pory wydawało Ci się, że nawet umiesz odpoczywać, albo nawet się po prostu nad tym nie zastanawiałaś poprzez tempo życia, jakie prowadzisz. I nagle się okazuje, że masz 30 parę, 40 parę, 50 parę lat, masz chwilę dla siebie i odkrywasz, że nie umiesz w trakcie tej chwili odpocząć. Że to, co się dzieje w Twojej głowie, ilość myśli, natłoku pomysłów, analizowania różnego rodzaju rzeczy, nie daje Ci po prostu odpocząć. Albo usiadłaś już na przykład na tej kanapie i w jednym momencie kilka osób coś od Ciebie chce, czyli nie możesz usiąść tak naprawdę, bo woła Cię jedno dziecko, woła Cię drugie dziecko, nie wiem, woła Cię mąż, ktoś ma do Ciebie jakieś sprawy i Ty podążasz za tym, żeby pomóc komuś rozwiązać te sprawy. W momencie, kiedy rozmawiam z dziewczynami, bardzo często one wymieniają na przykład usiąść z książką na kanapie, spokojnie poczytać. To się wydaje wszystko ok. Bardzo często jest to taki rodzaj wypoczynku, który jest tak jakby akceptowany i jeszcze aż tak bardzo w głowie nie kojarzy się z nic nie robieniem, no bo przyswajasz jakiegoś rodzaju nowe informacje. Bo często jak się okazuje, jak pytam dziewczyna, co czytasz, co Cię wciąga, co Ci się podoba, to bardzo dużo jest odpowiedzi typu właśnie książki związane z rozwojem osobistym, z duchowym, Czyli coś, co my traktujemy też jako jakiegoś rodzaju pogłębienie naszej wiedzy, świadomości. Jak już zapytamy o jakiś rodzaj medytacji czy spokojnych oddechów, to te dziewczyny, które są zadaniowcami, które mają bardzo silne programy, niejako takie wkodowane od dziecka, że masz być zajęta, masz działać, że jest tyle rzeczy do ogarnięcia, to taka kobieta nie umie tego zrobić. Dla niej często to jest strata czasu, że jak ona ma siedzieć pół godziny i oddychać, jak w tym czasie to ona mogłaby kuchnię posprzątać, tak? A, i tutaj jest, słuchajcie, bardzo ważny argument, a jeżeli ona tego nie zrobi, to nikt tego nie zrobi. I nawet już ta myśl, tak, to ja będę siedzieć i oddychać, a to nie będzie zrobione, tego rodzaju myśl przeszkadza już w samym potencjale odpoczynku. Zobaczcie, jak sobie popatrzymy na to, jak skonstruowany jest człowiek, jeżeli chodzi o ciało, to o te takie biologiczne parametry, to zobaczycie, że my nie jesteśmy dostosowani do życia w takim tempie, jakie jest nam obecnie, powiedzmy, narzucane, tak? No bo nie zawsze jest to świadomy wybór ludzi. Często jest tak, że dopiero gdzieś w którymś momencie doznajemy jakiegoś takiego rodzaju przebudzenia i zdajemy sobie sprawę, w jakim kołowrotku siedzimy, jakie to jest tempo. Gdzieś masz być na czas, gdzieś ktoś liczy na ciebie, gdzieś coś komuś obiecałaś. I tempo życia jest szybsze i szybsze. Bardzo często jeszcze w momencie, kiedy masz social media, korzystasz z nich, tempo życia tam jest jeszcze podkręcane. Tak samo, gdy popatrzysz sobie na przykład na filmy z lat, no nie wiem, 80., dajmy na to 90., mają dużo wolniejsze tempo akcji, nawet jeżeli to jest film akcji. I co się dzieje? I dochodzi do punktu, w którym ty chcesz usiąść, zrelaksować się, pooddychasz i łapiesz samą siebie, że co 30 sekund masz ochotę sięgnąć po ten telefon i bezmyślnie scrollować social media. Przestaliśmy umieć odpoczywać. I jedno to jest tempo czasów, w jakich żyjemy, elektroniki, social mediów. Druga rzecz to jest ta presja ogarniania, presja zarządzania codziennością, w której jest bardzo wiele kobiet. To jest też związane z tym, że mężczyzna jeszcze nie nawykł bardzo często brać odpowiedzialności, więc cała odpowiedzialność albo dużo, dużo większa ta odpowiedzialność jest po stronie kobiety. Tu polecam mój filmik o złości kobiet. Tam więcej mówiłam o tym, jak kobiety wkurzają się, gdy mężczyzna nie bierze odpowiedzialności.
Kolejna rzecz to są te programy, jakie wynosimy z dzieciństwa. Jeżeli jako dziecko byłaś ganiana, przestawiana z miejsca na miejsce, cały czas była narzucana ci jakiegoś rodzaju praca do wykonania, tych momentów, gdzie mogłaś leżeć na kanapie, nic nie robić, po prostu bawić się albo nudzić się, zwyczajnie się nudzić. Dzieci muszą się nudzić, nuda pobudza kreatywność. To jeżeli tego nie było, jeżeli twój dzień był wypełniony obowiązkami, to teraz prawdopodobnie ty nawet nie umiesz odpoczywać, bo te potrzeby takie naturalne, to co naturalnie umiałaś jako dziecko, zostało gdzieś tam stłamszone i nauczyłaś się być w działaniu. W ten sposób właśnie, gdy ta przysłowiowa, przykładowa kobieta siada na kanapie i chce sobie poleżeć, pooddychać, w głowie jej się odpala, jeszcze pranie muszę puścić, jeszcze muszę napisać raport, powinnam już kupić prezenty, powinnam coś tam i milion rzeczy, jakie ona ma jeszcze zrobić. Historie z dzieciństwa są bardzo różne, ale zwróć uwagę, czy jesteś właśnie jedną z tych kobiet, gdzie jakiekolwiek spowolnienie było bardzo mocno negatywnie postrzegane, gdy byłaś dzieckiem, tak? Czyli gdy rodzic albo inny opiekun mówił do ciebie, co tak siedzisz, zajmij się czymś konkretnym, albo nie masz co robić, to przyjdź, pomożesz mi tutaj robić obiad. I oczywiście pewnego rodzaju zaangażowanie w obowiązki domowe, ja tego, pamiętajcie, nie neguję, absolutnie. Natomiast ja słyszę bardzo różne historie dotyczące życia domowego, gdy dziewczyny były dziećmi. I czasami to jest tak, że rzeczywiście jakieś dziecko miało jeden czy dwa obowiązki. Oczywiście, że to jest dzieciom nie na rękę, bo one nie chcą tego robić. Natomiast niektóre historie są takie, że praktycznie dane dziecko nie miało w ogóle przestrzeni na to, żeby się bawić, żeby nic nie robić, bo dzień był wypełniony szkołą, opieką nad młodszym rodzeństwem, szorowaniem podłóg, załatwianiem sprawunków za rodziców. Także to są naprawdę bardzo różne i indywidualne historie. Ale co możesz zrobić? Możesz przypatrzeć się sobie, czy rzeczywiście w momencie, kiedy próbujesz zwolnić, odpala się w tobie taki impuls tego, czego jeszcze nie zrobiłaś, tego, co jest do zrobienia, tego, co powinnaś zrobić. To jest pierwsza rzecz i trzeba się nauczyć wytrzymywać ten impuls. To jest na początku bardzo niekomfortowe. Druga rzecz, jaka się dzieje, to w momencie, kiedy ty próbujesz odpocząć, to tak jakby nagle cały świat mówił ci, co ty masz jeszcze do zrobienia poprzez innych ludzi. Czyli już nawet niekoniecznie ten impuls z wewnątrz, tak? Czy ta myśl i tak dalej, ale coś z zewnątrz. Zadzwoni telefon, zadzwoni ktoś do drzwi, ktoś przyjdzie i coś będzie chciał od ciebie, dzieci cię zawołają.
Wtedy też możesz nauczyć się wytrzymywać ten impuls od razu ruszenia do działania czy ruszenia z pomocą. O ile oczywiście tam nie ma jakiegoś pożaru i rzeczywiście nie jest wymagana interwencja, która brak tej interwencji mógłby spowodować zagrożenie czyjegoś zdrowia albo życia, no to zrozumiałe, to też można się nauczyć wytrzymać. I tutaj <laughs> jest jeszcze jedna kwestia tego, jak bardzo nauczyłaś inne osoby, które z Tobą żyją, z którymi też pracujesz i siebie, że Ty jesteś tą zawsze dostępną. I o tym będzie następny filmik na moim kanale. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli interesują Cię filmy o wrażliwości, energii, emocjach, zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji kanału. Jeżeli masz potrzebę porozmawiania ze mną, to zapraszam Cię na moją stronę beatamakolska.pl. Tam znajdziesz wszystkie informacje.